Czytam książki. Witam w czytaniu książek. Moi drodzy, mam dzisiaj przed sobą perełkę. Eucharystia Muscaria. Druga książka Waldemara Borowskiego z podtytułem Oto ona, prawdziwa korona. Dużo tekstów w tej książce jest pisane rymowanką, ale jeszcze więcej powiem wam, że mnóstwo jest tutaj pięknych zdjęć i obrazów. Właściwie cała książka jest usiana zdjęciami i obrazami. Jest ich mnóstwo, nie wiem czy nie więcej niż tekstu. Chcę dla Was przeczytać dość ciekawy fragment z tejże książki. Więc pozwólcie, czytam. Sanktuarium Księgi, z hebrajskiego Heikal Hasefer, to muzeum w dzielnicy Givat Ram w Jerozolimie, w którym można aktualnie oglądać zwoje. Zostało zaprojektowane przez Armanda Filipa Bartosa, Frederika Johna Kislera i Gezera Hellera. Piękna, biała kopuła podziemnego budynku urzeka swoją estetyką. Muszę wam tą kopułę pokazać. Czy to wam coś przypomina? Minimalistyczna forma nawiązuje do pokrywek dzbanów, w których przechowywane były esseńskie rękopisy. W świątyni znajduje się zwój Izajasza, datowany na II wiek przed naszą erą, najbardziej nienaruszony i datowana na X wiek naszej ery najstarsza istniejąca Biblia hebrajska, Kodeks Aleppensis, czyli Kodeks z Aleppo. Z powodu jego historycznej wartości w języku hebrajskim jest określany jako keter, czyli korona. Prawie cały jest zapisany w trzech kolumnach, z wyjątkiem poezji, na przykład pieśń Debory i Baraka, jedna kolumna, Księga Hioba, Przysłów i Psalmów, dwie kolumny. Każda kolumna zawiera 28 linii tekstu. Poszczególne zbiory Tora, Prorocy i Pisma są od siebie oddzielone pustymi kolumnami, a poszczególne księgi są oddzielone pustymi wersami, w prorokach trzema, a w pismach dwoma. Na końcu każdej księgi zapisana jest ilość wersów wchodzących w jej skład. Początkowe i końcowe strony, obecnie zaginione, były bogato zdobione. Kodeks ma rozmiary 33 na 26,5 cm.
Tekst zawarty w kodeksie z Aleppo wykazuje bardzo duże podobieństwo do tekstów przedmasoreckich, zawartych m.in. w zwojach znalezionych w Qumran. The Sacred Mushroom and the Cross z 1970 roku szybko stała się skandalem. Dowodziła bowiem, że chrześcijaństwo zaczęło się jako misteryjny kult szamanistyczny, a Jezus nie zmaterializował się nigdzie poza ludzką wyobraźnią. Tak to również w The Dead Sea Scrolls and the Christian Myth z 1979 roku autor dalej rozwijał teorię mówiącą, że historie wczesnego chrześcijaństwa powstały w tajnym kulcie Essenów skupionym wokół ceremonii, w których używano świętych od czasów Sumeru grzybów i że testament jest zakodowanym zapisem tych inicjacji. Twierdził, że twórcy Ewangelii nie rozumieli prawdziwego mitologicznego sensu myśli eseńskiej. Pisząc na podstawie zasłyszanych historii, stworzyli literalizm, czyli dosłowną wiarę w mit o Zbawcy. Według Johna tradycja ta opiera się na całkowitym niezrozumieniu symboliki zawartej w zwojach. Mark Hall uważał, że Allegro, badając manuskrypty, niejako przypadkowo udowodnił, że historyczny Jezus nigdy nie istniał. Allegro argumentował, że nie tylko Zbawiciel, ale też inni wcześniejsi bogowie, tacy jak na przykład Dionizos, byli w rzeczywistości dobrze zaszyfrowanymi symbolami Amanity Muscarii. Czcicielki boga Falusa Bachusa były znane jako Bachantki. Ich kult koncentrował się na komunijnym spożyciu pierwowzoru chrześcijańskiej Eucharystii, zwanej Balag Anta, podniesiony grzyb penis. Czy od tego słowa wywodzą się również współczesne określenia tanecznych imprez, jak bal, balować i balanga, elegancja, elegantka? Dionizyjskie obrzędy charakteryzowały się ekstremalnie intensywnymi formami ruchu i uniesienia religijnego, przeplatanymi okresami całkowitego wyciszenia. Wirowano w szaleńczym tańcu, rzucano głowami, z krzykiem i przy dzikim zgiełku instrumentów muzycznych, by po wszystkim zapaść w senny letarg i ciszę tak głęboką, że aż przysłowiową. Inicjowani w misterium uczestnicy ceremonii stawali się wypełnieni Bogiem. Po zjedzeniu Dionizosa lub później Jezusa przyjmowali jego moc i charakter.
Patrz 2 Koryntian 4, 6, 10. Przechowujemy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Nosimy nieustannie w ciele naszym konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym ciele. Koniec cytatu. Lub jak ujął to Stary Testament, jedząc owoc z drzewa życia, wtajemniczeni stali się jak jeden z nas, bogami. Genesis 3:22. Krytyczna reakcja na tę rewelację była błyskawiczna. 14 uczonych, również mentor Allegro z Oksfordu, Godfrey Driver, surowo potępiło jego dzieło. Sidney White Crawford napisała: słusznie czy niesłusznie, John Marco już nigdy nie zostanie potraktowany poważnie jako naukowiec. Historyk Philip Jenkins nazwał Sacred Mushrooms and the Cross prawdopodobnie najbardziej niedorzeczną książką o naukach Jezusa napisaną przez wykwalifikowanego naukowca. Inni wydawali negatywne opinie w podobnym tonie i nie zostawili na książkach oraz samym autorze przysłowiowej suchej nitki. Po całej tej fali negatywnych recenzji wydawca The Sacred Mushroom przeprosił za publikację tej książki, a sam autor został niejako zmuszony przez zaistniałe okoliczności i reperkusje swego tworu do rezygnacji z ciepłego stołka akademickiego. Dopiero po wielu latach twórcy Gnostic Media, John Irvin oraz Andrew Rutait, dokładnie odkurzyli i ponownie zaczęli rozważać tę z pozoru dziwaczną koncepcję. W międzyczasie, dzięki nagłemu rozwojowi internetu, uzyskaliśmy wszyscy szerszy dostęp do reprodukcji, które wcześniej były oglądane jedynie przez wąskie grupy pracowników muzeów. Pojawiło się w ten sposób wiele kolorowych poszlak, które naświetliły całą sprawę. Również artykuł Michela Hoffmana z 2006 roku omawiający pracę Allegro wzywał do ponownej oceny jego teorii przez główny nurt. Hoffman zaproponował też coś, co nazwał maksymalną entogenną teorią religii. Zakłada ona, że użycie psychodelików było pierwotną metodą uzyskiwania mistycznych stanów, będących źródłem każdej mitologii i w konsekwencji wszystkich religii. Nie jest tajemnicą, że grzyby są skuteczniejsze niż medytacja, która została stworzona na ich bazie jako alternatywa, stosowana niejako z braku laku.
Przez kilkanaście ostatnich lat udało się zebrać całkiem sporą ilość dowodów wspierających maksymalną teorię, a znajdujemy wizjonerskie rośliny w mitach wedyjskich, sumeryjskich, egipskich, greckich, w apokryfach biblijnych oraz w samej Biblii i jej najstarszych wersjach, takich jak zwoje znad Morza Martwego, Biblioteka Nag Hammadi i mniej popularne pisma gnostyckie. Owoce drzew wiedzy i życia w Edenie oznaczały muchomora czerwonego oraz jego ulubione symbiotyczne drzewa, takie jak dąb, brzoza i sosna. Wizje starotestamentowych namaszczonych proroków, magów, czarownic, wiedźm i wiedźminów były wywoływane przez wmasowywane w ciało maceraty i olejki enteogenne. Mocne wino w Starym Testamencie oznacza ekstrakt amanitowy. Określenie pijany w Biblii odnosi się nie do alkoholu, ale do mikstur przygotowywanych na bazie halucynogenów. Wino mieszane oznacza kombinację grzybowej ambrozji i wizjonerskich roślin używanych podczas ostatniej wieczerzy, gnostyckich agape i komunijnych uczt eucharystycznych. Efekty grzybowe są zazwyczaj bardzo niepodobne do zwykłego wina. W psychodelicznej kulturze powszechne są nawet ironiczne metafory odwrotne, takie jak doświadczenie, które sprawia, że stajesz się trzeźwy i dostrzegasz, że żyjąc na trzeźwo, byłeś pijany. W listopadzie 2009 roku The Sacred Mushroom and the Cross został przedrukowany w nowym wydaniu, do którego dołączono wspierający 30-stronicowy dodatek stworzony przez Karla Rooka z Boston University. Można powiedzieć, że Akademia zaczęła się powoli reflektować. Dobrze, że się tak zadziało, ale uważam, że to za mało. Przeczytałem wam fragment z tej bardzo grubej książki. Nawet nie wiem, ile ona ma stron, ale myślę, że grubo ponad, no tak, 430. I chcę wam jeszcze przeczytać dość ciekawą notkę napisaną przez autora na ostatniej stronie tej książki. W poprzedniej książce, Świętym Grzybogu, opisałem baśni przyczynę, a tutaj temat szerzej rozwinę. Wiecie już, kiedy Mozart do masonerii przystał i dlaczego smerfów było 100, a nie 300. Skąd się wzięły świątynne kopuły i co ukrywali członkowie generalnej kapituły.
W tym niezwykłym albumie znajdziecie kolejne mało znane fakty i niewygodne, ale zjawiskowe artefakty. Esseńskie miedziane zwoje, o które toczyły boje John Marco. Czy było warto? Wedyjska poezja, greckie wazy, rzymskie płaskorzeźby, średniowieczne freski albo ich resztki, iluminowanych manuskyptów tomy oraz te najpiękniej napisane prawosławne ikony, enteogennych przykładów całe tony. Ponad kilo bzdury, by się przebić przez bizantyjskiej wyobraźni mury. Obowiązkowo w kolorze, bo Grzybóg inaczej nie może. Na dobrym papierze pojawiają się znów papieże i ich historie, w które nie do końca wierzę. To część z tej notki. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Trzymajcie się. Cześć.